Stylistka paznokci kontra paznokciowe TikToki. Zaczynamy. O nie! Uff. Ja. No, wiadomo. Ale to było przerażające. Ale ona ma serio długie te pazury. Fajne, trochę za grube, ale faj, fajny TikTok z fajnymi tipami, bo naprawdę ktoś... Płaczą ludzie. Jak się z takimi długimi paznokciami w ogóle możesz chodzić? Są sposoby, do wszystkiego się można przyzwyczaić. Jak ktoś chce, to znajdzie rozwiązanie, a jak ktoś jest yy, lamusem, to znajdzie problem zawsze, wszędzie, we wszystkim. Wszystko się da. Kto zrobi najlepiej paznokcie, wygrywa tysiąc złotych.
Dzisiaj robimy konkurencję, kto zrobi mi najlepiej paznokcie, wygrywa tysiąc złotych i to wy będziecie mogli zdecydować, kto je dostanie.
Ciekawy TikTok będzie.
Siemano, będę robił patyk. Żółty będzie sztos.
Jeszcze żółty kolor!
Błagam, traf na paznokcie.
On się w ogóle... To trzeba tak uważać, żeby się dobrze utwardził, bo najlepiej jak najcieńsze warstwy.
Przestań, staram się.
Żółty kolor to jest masakra dla stylistki paznokci. To coś z tym pigmentem jest. Dzisiaj już z, tyle, z tyloma żółtymi kolorami trafiłam, trafiłam, spotkałam i każdy był problematyczny, więc tu trzeba uważać. Nieźle sobie wybrałeś, kolego.
Specjalista, kuźwa.
No, będzie duża konkurencja, tyle mogę powiedzieć.
To nie jest... To nie jest...
Ale i tak zrobię lepiej.
To jest filmik, ale nie, fajny, tylko nie bierzcie z niego przykładu, bo on leci z tym lakierem
Ogień!
Więc tak wygląda paznokieć, który zrobił Stuknięty Mika, a w następnej części to Miłosz będzie robić mi paznokcie.
po skórkach dookoła, a jak wiemy, produkty stylizacji paznokci są bezpieczne, kiedy je używamy w odpowiedni sposób i używamy do paznokci, nie na skórę.
Paznokieć, który zrobił Stuknięty Mika, a w następnej części to Miłosz będzie robić mi paznokcie.
Ale krzywy paznokieć zrobiony. Nie wiem, kto ci to przedłużał, koleżanko, ale tak no, zmień stylistę. Albo powiedz, żeby się doszkolił. O, po co od razu zmieniać? Zmień stylistę, zmień stylistę. Powiedz styliście, żeby się doszkolił. O, jest part dwa.
Jak widzisz, Miłosz, konkurencja jest dosyć duża, więc musisz się bardziej postarać.
Wybieram tego palca, bo tego najczęściej pokazujesz.
Będzie, czy wyjdzie lepiej od stukniętego Miki?
No, przynajmniej po skórach nie jedzie. Ale za dużo!
I ci nie zastygnie.
Teraz
<laughs> Proszę, jednak coś tutaj spływa.
to, że są małe problemy.
Skapnęło mu to. Utwardził to teraz.
Chyba druga.
Chcę tylko powiedzieć, że Julia mi nie powiedziała, że jest takie coś jeszcze.
Boże. Dlaczego takie brzydkie kolory? Co z tym wskazującym paznokciem się stało?
Więc ja jestem dobry w tym, ale nie dostałem informacji.
Dlaczego on jest tak paskudnie krzywy?
Dobry w czym?
Nie wiem, coś tam nie tak.
Co tam takiego powstaje?
Okej.
Konkurencja rośnie. Tak się prezentuje dzieło Miłosza i w następnej części zobaczycie, co mi wyczaruje Einar.
Współczuję temu chłopakowi, który wskazujący wybrał. Ewentualnie, jeżeli wybrał. Krzywe paznokcie ma fest, zwłaszcza jak się tak rękę pokaże, to powinny iść równolegle do siebie te paznokcie, a nie, że jeden tak, drugi tak. Czy będzie trzecia część, proszę państwa?
Trzecia i ostatnia część.
Jest! Trzecia część.
Einar robi mi paznokcie.
Ten wskazujący najgorszy.
Myślę, że na razie Einar wygrywa tą konkurencję, ponieważ nie najechał na skórki.
Czarny. Ale krzywy, no nie potrafię się skupić patrząc na to wszystko, bo jest
Ale szczerze, jak czarny sobie robisz, to liczy, że masz na
No
tak
My tutaj
właśnie.
krzywe są te paznokcie, że
jesteśmy fajni żółtym,
Na różowo wszystko widać, a
szok i grube.
no na czerwonym też.
ja to... Nie.
Fajny pomysł, tylko chłopaki musiałyby zostać poinstruowane, że no to jest niebezpieczne wyjeżdżać na skóry, więc lepiej, żeby nie dojechali, niż wszystko zalewali.
Chcecie zagłosować, kto wygrał, to zachęcam serdecznie. Tam jest ankieta oraz tam pokazuję efekt ostatniego
Ej, jest Krystek, jest Paweł, jest Przemek Krystek w październiku przylatuje, bo na razie jest dostępny Paweł i Przemek, a Krystek w październiku przylatuje.
Mm-mm. No. No. No, no, no.
Dlaczego dostaliśmy negatywną opinię w necie?
Piekielni klienci, część pierwsza.
Zobaczmy. Lubię takie historie.
Dzisiaj o tym, dlaczego klientka wystawiła nam jedną gwiazdkę. Opinia brzmiała mniej więcej tak. Dzwoniłam, pukałam, nikt mi nie otworzył, a ja chciałam przyjść na paznokcie. A co się okazało? Pani przyszła pierwszego listopada.
Święto! I, dost- i salon... Ta, ale wiecie co, wy się teraz śmiejecie, ale naprawdę takie rzeczy się zdarzają. Ludzie za takie rzeczy dostają, dosta- wystawiają gwiazdki, że to po prostu się w pale nie mieści, nie? Przyszła kobieta, święto, wszystko pozamykane, ona chciała paznokcie i je dostała. I gwiazdkę. Widzisz? Tyś miała pracować trzysta sześćdziesiąt pięć dni, koleżanko, w roku, a nie święta jakieś, jeśli zachciało świąt. Najmniej logiczna rzecz w świecie paznokci. Najmniej logiczna rzecz w świecie paznokci. Najmniej logiczna rzecz w świecie paznokci. Może zgadniemy? Dawajcie propozycję w komentarzu. Ja też jakąś swoją dam. Najmniej logiczna. Wszystko jest logiczne. Ale może ludzie sobie jakoś tak dziwne, logiczne, nielogiczne rzeczy robią w tych paznokciach. Może chodzi o kogoś, kto serio... Może chodzi o ludzi, którzy robią nielogiczne rzeczy w paznokciach, bo w paznokcie są bardzo logiczne. Są symetryczne, tam są nawet figury geometryczne czasami, to jest, wiecie, no. Żeby je przedłużyć, trzeba je skrócić do milimetra. Czy to jest nielogiczne, żeby je przedłużyć, skrócić do milimetra? Źle to jest trochę ubrane w słowa, bo paznokcie, chodzi o wolny brzeg. Tak, skrócić naturalny do zera, nie milimetra, żeby tego wolnego brzegu po prostu nie było. I to takie jest... Żeby je przedłużyć, trzeba skrócić do zera wolny brzeg, czy tam do powiedzmy zero przecinek trzy milimetra. Ale no, takie, takie trochę niedopowiedzenie. Fajny pomysł, tylko okej, ja, ja to tak odbieram, bo wiecie, ja jestem instruktorem, już szesnaście lat czaskam te pazury i to też inaczej troszeczkę, ja mam trochę analityczny ten umysł, ja to trochę inaczej odbieram, ale faktycznie, ogólnie TikTok spoko, ja się po prostu czepiam. No nie gadaj, że będziesz ogórki przed... Fuj! Nie dam serduszka, bo te TikToki mnie obrzydzają i ja nie będę serduszkowała takich pomysłów, bo nie. Ile robię swoje pazy? Klientka na dziewiątą, dobra.
Klientka na jedenastą. A, <laughs> po troszku. Klientka na trzynastą. Kończymy top. Po troszku. Czasami cały dzień. Ciekawe, kiedy będzie czas na drugą. Dokładnie. Dokładnie. Albo się tylko wypiłowuje, a potem tylko kolor kładzie, wiecie, no. Jest tak, jest tak. To jest dużo prawdy w tym. Mega fajny TikTok, Malina, kreator. Mega fajny TikTok, bo to taki obnaża, no, prawdę. Jeżeli nie wpiszesz sobie swoich własnych paznokci w grafik, to potem to tak wygląda. Ja się już z wami żegnam, ale jeszcze na koniec ostatni TikToczek. Stylistka paznokci po dziesięciu godzinach pracy.
A ja chcę powiedzieć cicho! Ja chcę powiedzieć cicho! Ja chcę powiedzieć ile cicho! A ja chcę coś powiedzieć. Nie, cicho. Mi boli głowa.
Mega fajny TikTok. To jest po prostu... I ktoś powie, że a, bo te stylistki paznokci to czasami takie są, takie są nieprzyjemne, nie chcą porozmawiać, maseczkę tylko założą i robią, nic nie pogadają. Ale jak ci przychodzi, nie wiem, osiem klientek dziennie, pięć sześć dni w tygodniu i każda non-stop coś mówi do ciebie. I wiecie, jaka to jest ilość klientów na ty- w tygodniu, w miesiącu? Mamy taki łeb! To powinna być osobno płatna usługa. Chcesz się komuś wygadać? Dopłać, bo to też trwa więcej, robienie paznokci wtedy, bo to musisz się czasem skupić, coś odpowiedzieć. Wiecie, no naprawdę trwa to więcej, no i nasze straty moralne. Bo czasami klienci takie rzeczy opowiadają, że pff, co się już usłyszy, to się nie odsłyszy. Spoko TikTok.
Cicho!